W tej chwili znajdujemy się przed akwariami, w których w sklepie są trzymane krewetki. Tutaj Państwo widzą najprostszą odmianę krewetki. Jest to Neocaridina heterophylla Red Cherry. Tutaj akurat w odmianie Sakura, czyli w takim bardzo intensywnym wybarwieniu czerwonym. Charakteryzują się one tym, że nie tylko ciało jest krwiście czerwone, ale również nóżki, jak można zauważyć po bliższym przyjrzeniu się krewetkom, również są czerwone. Jest to właśnie krewetka najprostsza, która może być trzymana na wodzie kranowej, na zwykłym podłożu. Oczywiście musimy też pamiętać, że jest to małe żyjątko, które dorasta do około dwóch centymetrów. W związku z tym nie może być trzymana z żadnymi dużymi rybami. Maksymalnie wielkość ryby, z którymi może ona być trzymana w przypadku, jeżeli zbiornik jest dobrze obsadzony roślinnością, to około ryby wielkości trzech do czterech centymetrów. Wiąże się to z tym, że krewetki łatwo się rozmnażają. Samica nosi pod odwłokiem jajka, z których rodzą się żywe krewetki. W związku z tym to rozmnażanie jest bardzo łatwe. Jeżeli mamy w akwarium przynajmniej kilka samic, chociaż jednego samca, no to bardzo często możemy zauważyć malutkie krewetki wielkości poniżej pół centymetra. No i zagrożenie oczywiście jest takie, jeżeli są ryby nawet wielkości Neona Inesa. Są to, Neon Inesa należy do grupy ryb kąsaczowatych. Mogą po prostu takie młode krewetki stać się pokarmem. Tutaj właśnie w tym akwarium widać najlepszy rodzaj dekoracji roślinnych, jaki może być, czyli dekoracje z mchów oraz drobniejszych roślin. Tutaj również widzimy rzadką roślinę. Jest to rodzaj paproci, rośliny, która zaliczana jest do grupy epifitów, czyli roślin, które nie sadzi się bezpośrednio w podłoże, a przyczepia się do skałek, korzeni lub też lignitu. Jest to Microsorium pteropus, odmiana Trident.
W kolejnym akwarium widzimy już trochę bardziej rzadkie krewetki. Owszem, nie jest to też krewetka bardzo wymagająca, jeżeli chodzi o parametry wody i podłoże. Jest to krewetka Neocaridina Blue Velvet. Charakteryzuje się tym, że jej ciało jest granatowo-niebieskie. Wszystko oczywiście zależy też od rodziców, jakich tutaj mieliśmy, intensywność tego wybarwienia. W przypadku krewetek Neocaridina z rodzaju, z rodziny Neocaridina nie powinniśmy łączyć w akwarium kilku różnych odmian, tak jak właśnie na przykład krewetki Red Cherry z krewetką Blue Velvet, dlatego że po skrzyżowaniu tych ryb, tych krewetek, przepraszam bardzo, wychodzą bardzo dziwne krzyżówki. Najczęściej te krewetki mają dorosłe barwę od przeźroczystej do ciemnobrązowej. Także połączenie w jednym akwarium kilku gatunków, jeżeli nie chcemy otrzymywać tak zwanych mieszańców, nie jest dobrym rozwiązaniem. W kolejnym akwarium widzimy również krewetki z rodziny Neocaridina. Tym razem jest to krewetka Yellow, konkretnie Golden Line. Charakteryzuje się tym, że na grzbiecie jest wyraźnie zarysowany połyskujący pas, który właśnie odróżnia tą krewetkę Yellow od krewetki Yellow Fire, która jest po prostu żółta, bardziej intensywna jest ta żółć. Natomiast nie widać właśnie tego, tego wyraźnego, połyskującego pasa. Jest to oczywiście też krewetka, która może być trzymana w wodzie kranowej na zwykłym podłożu. W tym akwarium, jak możecie Państwo zaobserwować, znajdują się również bardziej wymagające krewetki.
Są to krewetki z rodziny Caridina. Jest to krewetka, można już zaliczyć do grupy Tajwan, czyli są to już takie bardziej skomplikowane krzyżówki, bo w przeciwieństwie właśnie do Neocaridin, Caridiny można ze sobą krzyżować w pewnych układach i dzięki temu osiągamy inną, inną linię barwną. W tym wypadku ta linia tutaj konkretnie nazywana jest mosurą. Tutaj, jak jeszcze Państwo zauważycie, przepływa krewetka, krewetka Pinokio, tak potocznie zwana w Polsce i też bardziej fachowo Red Nose. Jest to krewetka, która rozmnaża się w słonej wodzie, natomiast może przebywać normalnie i żyć w wodzie słodkiej. Teraz, teraz przejdziemy do krewetek. Tutaj też mamy kilka krewetek yellow oraz pojedyncze krewetki orange. Są to również Neocaridina, czyli krewetki, o których na początku wspominałem, o tej rodzinie, czyli krewetki rozmnażające się w wodzie słodkiej, nie wymagające aktywnego podłoża oraz wody o niskiej przewodności, czyli wody z filtra R O. W tym akwarium również tak dla ciekawostki możecie Państwo zaobserwować małże. Jest to głównie małża żółta, czyli małża z rodziny z rodziny Corboloniki. Ok.